Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, ja jestem Mithrandir i jesteśmy w Warbandzie. Tak, dawno nas nie było. Jest to dalej mod Nowa Ojczyzna. I to nie jest ten zapis, którym był, był poprzedni, bo yy, niestety nie, nie, za, nie sobie go nie zapisałem podczas formatu komputera. I mamy nową wersję y, moda, jak możecie też zauważyć, trochę tutaj inny wygląd jest. Ja troszkę zacząłem grać, żebyśmy nie zaczęli od razu od zera, więc trochę tam wojowników nawet mamy. czterdziestu siedmiu dokładnie. W nazwie odcinka albo w opisie będzie napisane, jaki to jest wersja moda, bo ja teraz dokładnie nie pamiętam, to jest chyba jeden dziewięć coś tam. Więc co, bez zbędnego przedłużania, musimy znowu się wczuć w ten klimacik. Ja sobie wybrałem tutaj Templariusza. Nie pamiętam, jak zrobiłem w tamtej. Ale to jest jakby no, nowy sezon Warbanda, tak. O, Alien, ale masz fajną zbroję. <laughs> Takiej nie miałeś wtedy. Najserdeczniej przepraszam, bla bla bla. Zaczyniło mnie następcą. No, krótko mówiąc, dziedzic, który został trochę oszukany. Możecie sobie to zatrzymywać i czytać, bo ja nie, nie będę tego czytał wszystkiego. Jesteś rycerzem, lubiąc walczyć mieczem. Jestem rycerzem, mieczem i lancą. Bardzo fajnie. Niech będzie trzysta denarów, spoko. Mamy pierwszego towarzysza, bo jeszcze żadnego nie mam. Medyk bitewny. Możemy sobie medyków trochę, ale chyba się nie przydadzą. Bo oni coś robią. Nie, nie opłaca się. Ja bym chciał sobie kupić pistolet, tylko on jest kurde drogi. Trochę kasy mam. Ale o, narzędzia możemy sprzedać. To też, to też. To się zostawi, to się może przydać. Kuszę i właśnie tam konie zostawiłem dla towarzyszy. No mógłbym kupić ten pistolet, ale wydam dużo kasy wtedy, bo niemalże no, dwie, dwie trzecie mojej kasy. Dobra, na razie się wstrzymam, jeszcze go jakoś nie potrzebuję. Więc szybko sobie tutaj Aliena porozmawiamy z nim. Chciałbym zobaczyć wyposażenie. Co ty masz? Kolczuga. Wow! Dobrą masz tą zbroję. Mogę ci dać konia albo jelenia. Chcesz jelenia czy konia? Ten jest trochę szybszy, ale zwrotność i ma mniejszą i atak. Dobra, damy ci jelenia. Masz jeszcze rękawiczki i masz orli miecz, bardzo dobry zresztą. Niestety lancy dla ciebie nie mam, ani żadnej tarczy. Ale to się zdobędzie jeszcze.
<clears throat> Nie mam też jeszcze zoptymalizowanych do końca ustawień gry, ale mam nadzieję, że wszystko jest w miarę. Podczas zapisu też mogą być jakieś małe spadki, ale... Dobra. Zacznijmy od tego, że... O, pięciu, bardzo ładnie. Będziemy sobie jeździć. trzydziestu ośmiu. O, bez problemu sobie damy z nimi radę. Ups. Ups. siedemdziesięciu. No. <laughs> Będzie ciekawie, powiem wam. Wszyscy za mną. To jest fajnie, że jest nowy opis. Wszyscy słuchać mnie do cholery. <laughs> Wow, tutaj widzę, że są spadki F P S trochę, ale... Dobra, chyba się już ogarnie gra. Ja to już ustawiłem nagrywanie na, na sześćdziesięciu i nie wiem, czy to nie jest trochę za dużo. Mamy łuczników. Paru jeźdźców. No, powinno się udać. Podejdziemy trochę może, bo nie wiem, gdzie oni są. Dobra, widzimy ich. A ja sobie zdjąłem kuszę. O, ma nie mam, tylko noże do rzucania. O, widzimy, nasi łucznicy rozpoczęli ostrzał. Wow, ich też. Użyć tarczy, jest coś takiego. Dobra, był mały błąd, ale jesteśmy teraz w Zelmor. Nie wiem dokładnie, w którym odcinku, znaczy w którym miejscu przerwało mi nagrywanie. Może po bitwie. Nie wiem, przyjęliśmy misję od takiego jednego gostka, żeby zdobyć... E, czemu wyrzuciłem miecz? E, żeby zdobyć jego, takie miasto jego. Mosthof bodajże. Taki questik, mogę wam go pokazać, gdzieś tu się wchodziło w zadania. Tu nie. Informacje, o, tutaj widzicie? Potem wróć do niego i... Dobra. A teraz jesteśmy tutaj, żeby znaleźć zbroję zjednoczenia. Jeśli ona dalej tutaj jest. Jeśli w ogóle dalej jest ta zbroja. Tylko ja oczywiście za Chiny nie pamiętam, gdzie ona jest. Trochę połazimy tutaj. Tutaj nic nie widzę. Hmm. Może jest w tym zewnętrznym pierścieniu. Taki templariusz tutaj sobie biega. Niestety nie umiem się obrócić do przodu, ale... Jakaś mieszczanka. O, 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 może jest tutaj? Skrzynka, jest skrzynka. I hełm zjednoczenia, tak, to jest do przywództwa. My tutaj będziemy tą nasz cały templariuszowy secik chować.
Zapisujemy. Mm, możemy sobie pojeździć jeszcze. O, ale spadki F P S-ów. Teraz był straszny spadek. Muszę też sobie trochę pooptymalizować tę grę. Grupa wieśniaków, banda korsarzy. Możemy pomóc? A, to, to tyle zdążyliśmy pomóc. Mogliśmy gonić w sumie tych korsarzy. Ale dobra. Mm. Musimy chyba do twierdzy łowców jechać. Może tak, zapiszemy. I lecimy prosto do tej twierdzy łowców. I jak będziemy wracać, to wtedy się trochę porekrutuje nowych żołnierzy. Przy przyspieszaniu po prostu podróży mam bardzo duże spadki F P S-ów. O nie, nie, nie! Nie zauważyłem ich. Mroczny rycerz, nie no. Z nimi to kurde nie mamy szans. Oczywiście włączyłem sobie opcję wyjść bez zapisu. <laughs> O, spokojnie, gro. A, zdecydowanie coś, coś mam nie tak ustawione. Straszne spadki są w takich sytuacjach i to mnie trochę denerwuje. Ta gra to mi powinna tutaj, kurczę, bez żadnych problemów działać. A jednak widzę, że czasem są. Ale to się dopracuje trochę. Jakaś armia. Chodźmy do tawerny. O ile wiem, w tawernie była skrzynka i jest skrzynka i... Zbroja zjednoczenia tutaj jest, tak. siedemdziesiąt to opancerzenia na nadwagi, super. Mm, pięć do wytrzymałości nam daje i wygląda zupełnie inaczej niż wcześniej. Więc faktycznie dużo nam tutaj pododawali. Świąteczny karp, o. <laughs> Całkiem fajnie wygląda ta zbroja, no nie powiem. No tak trochę ulepszyli, bo wcześniej była cała czarna i to tak... Chociaż teraz nie pasuje do hełmu. No ale, cóż. Idź. Idźmy stąd. O! Wyszedłem po prostu. <laughs> Księżniczka Atena. <clears throat> Królowa coś tam. <laughs> Warte inwazji. Hmm. Jakiś generał. Handlarz niewolników. O, dobrze, że tu jest taki handlarz niewolników. Się może kiedyś przydać. Jest jakiś zbrojmistrz, tak.
Dobrze, że mnie korci ten pistolet, no. <laughs> Dobra, ale poza tym to nic specjalnego. Dobra, to wychodzimy stąd. Na ziołowcy chyba nam nie są potrzebni. Chociaż w sumie powiem wam, ile mamy. Możemy mieć dużo dostępnych ludzi. Może moglibyśmy sobie tak dziesięciu, może zajmie jedną godzinę, tak? No to chcemy nadzorców dziesięciu, o. Aha. Wróć, odejdź. Mamy ich? Mamy. Super. I jeszcze tutaj jakiś rekrut. Dobra, zapiszemy. Możemy w sumie się przespać, bo późna noc. Nie ma co tak po nocy jeździć. <laughs> Dobra, i teraz moglibyśmy ruszyć po... Tutaj właśnie chyba jest ostatnia część. Znaczy ostatnia. Przedostatnia. Dobra, zrobię tutaj szybki teleport. <laughs> Bo nie chce mi się trochę tracić czasu, bo już zaraz skończę odcinek i mnie trochę denerwuje. Denerwują mnie te ścinki podczas podróży. Muszę się tym zająć. Średnik okupów, berserker, chłop. Chłop potrzebuje pomocy. Ale nie wiem, czy możemy sobie... No możemy sobie na to pozwolić. On tutaj oczywiście są Zerkow, tak?
Nie idzie pozwolić. Bo teraz ja tu wycieram. Co? Ty ci kiwnę zaraz.
I co my tutaj możemy zrobić?
Cała dzień nagrywa, a tu na palca właził.
Tutaj powinna być gdzieś skrzyneczka. Czyżby tu? Mm, tu nie. Nie lubię właśnie tego tutaj szukać. Hmm. Ale w końcu znajdę. Jak nie tam, to może tu. O, o, tam jest chyba. Widzę. Więc mamy już trzy części zbroi zjednoczonej, tak, rękawice. I tutaj możemy sobie znowu zrobić miejsce. Dobra. To pięknie. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek z nowej serii, nowego sezonu wam się podobał. Więc żegnam was Mithrandir. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.